Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj o ikonie fotografii ulicznej, chociaż wtedy, kiedy żył, to się tak nie nazywało, podejrzewam. Czyli o guru, o jednym wielkim, potężnym, niesamowitym drogowskazie dla tych wszystkich, którzy chcą się uczyć fotografii. Nie tylko ulicznej, ale fotografii jako takiej. Dzisiaj będzie mowa o Henri Cartier Bresson. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj o Henri Cartier Bresson. Niesamowitym człowieku, niesamowitym artyście i oczywiście niesamowitym fotografie. Fotografie, na którego zdjęciach uczą się, uczyły się i będą się uczyć rzesze fotografów, nie tylko super profesjonalnych, ale i adeptów i takich, którzy zaczynają fotografię. Fotografów, którzy chcą zrozumieć, na czym polega tak naprawdę fotografia uliczna, ale również fotografia, nazwijmy to dokumentacyjna, fotografia przedstawiająca pewnego rodzaju historię. I <clears throat> Henri Cartier Bresson to jest absolutnie guru, nazwany jest guru. Może to jest takie dla większości, lub dla części z Was pejoratywne znaczenie guru, o nie unikamy żadnych guru, ale tak naprawdę zrozumienie tego, w jaki sposób on te fotografie robił, czyli co było tym motyw, tą siłą, tą mocą, dzięki której on potrafił uwieczniać takie właśnie momenty, które uwiecznione jako jeden moment opowiadał tak naprawdę całą historię. Bo jak zobaczycie jego zdjęcia, to zobaczycie, że każde zdjęcie patrząc na każde zdjęcie, na jedno pojedyncze zdjęcie, można napisać całą historię, stworzyć esej, opowiadanie, a nawet książkę. I na tym polega jego mistrzostwo. Dlatego też jest uznany za guru pewnego rodzaju, ponieważ no jest to mistrzostwo świata, żeby robić takie zdjęcia, a zwłaszcza zdjęcia, nazwijmy to uliczne czy dokumentacyjne, żeby jedno zdjęcie, czyli zrobione w ułamku sekundy, ta migawka, ten spust przyciśnięty, żeby na podstawie tego jednego zdjęcia można było absolutnie nawet film nakręcić, nie tylko książkę napisać. Dlatego też, tak jak mówię, przygotowałam dla Was te zdjęcia wybrane przeze mnie, ale namawiam Was do wyszukania, tak, do wyszukania w internecie Henri Cartier Bresson. Ja mam taką książkę, którą udało mi się kupić tutaj u siebie w Anglii. To jest historia napisana przez niego, tak, to jest książka napisana przez niego i to są tak zwane zapiski na temat fotograficznego umysłu i fotograficznego oka fotografa, fotograficznego oka, nazwijmy to w ten sposób. Ta książka jest naprawdę, nie ma, to nie jest album ze zdjęciami, chociaż parę tutaj zdjęć jest zawartych. Natomiast są jego przemyślenia, sposób, w jaki on widział świat i jaki on ten świat fotografował. On mówił, że fotografia jest, dla niego nigdy nie była fotografia jako taka, sama w sobie pasją. Natomiast pasją jego było ta możliwość dzięki fotografii, dzięki aparatowi. Zresztą zobaczycie na końcu tego filmu, który dla Was przygotowałam, pokażę Wam, jest jego absolutnie aparat, pierwszy aparat, którym on robił zdjęcia, ok? Więc znowuż oczywiście mówimy, pamiętajcie, mówimy o epoce fotografii analogowej. W każdym razie mówił, że taka możliwość właśnie uchwycenia zapisu ułamka sekundy, który decyduje o tym, o wydarzeniu, czyli decyduje o tym, że na zdjęciu będzie pokazana tak naprawdę historia. W fotografii ulicznej są takie dwie metody jak gdyby robienia fotografii ulicznej. Jedna to jest tak zwana na wędkę, czyli łowienie na wędkę, a druga szwendanie się, nazwijmy to. Fotografia na wędkę uliczna jest taka, że na przykład znajdujemy sobie jakiś fajny element, miejsce w mieście gdzieś, tak? Czy gdzie jest fajne albo światło, oświetlenie, albo gra cieni, półcieni, słońca, albo jakiś fajny szczegół architektoniczny i tam się ustawiamy i czekamy z wędką, czyli z aparatem na możliwość zrobienia zdjęcia, tak? Że to będzie nasze zdjęcie. W tym momencie to zdjęcie zrobimy. I to jest ta jedna metoda. A druga metoda, którą ja zawsze lubiłam, <laughs> czyli szwendałam się po mieście, szwendam się po mieście i pstrykam te zdjęcia. Pamiętajcie, że zdjęcia robione ulicznie, gdzieś tam jest to moje nagranie na temat fotografii ulicznej, nie polega na tym, że się ustawiacie z aparatem i strzelacie ludziom te zdjęcia. Można to zrobić inaczej. Może jeszcze nagram jeszcze raz troszeczkę bardziej szersze nagranie na temat fotografii ulicznej. Ale wracamy do Henri Cartier Bresson. On zaczął tak naprawdę był zainteresowany malarstwem, czyli poszedł, studiował malarstwo, sztuki piękne, był zainteresowany surrealizmem i potem w wyniku różnych rzeczy skierował się w stronę fotografii, ale również bardzo często praktykował i pod koniec życia jak gdyby przeniósł się jak gdyby z fotografii z powrotem do malarstwa, do rysowania, do szkicowania. W jego rękach zawsze był szkicownik i później też aparat. I zauważyłam też taką bardzo fajną rzecz, którą jak gdyby też sama kultywuję, że wielu fotografów, bardzo dobrych fotografów stosuje, czy jak gdyby jest również pasjonatami sztuki jako takiej, rysowania i uczy się lub próbuje też kreować coś w tej kwestii, czyli w tej materii, czyli w malowaniu lub rysowaniu.
Wracam do Henri Cartier Bresson. On też miał taką przygodę, w wyniku nieszczęśliwej miłości wyjechał do Afryki, tam prawie umarł, bo złapał jakąś czarną malarię, jakąś bakterię, ale przeżył, wrócił i robił te wszystkie zdjęcia, które wam dzisiaj, może nie wszystkie, ale parę zdjęć wam pokażę. Dla mnie, nie spotkałam się z takim określeniem, czy z takim podejściem chyba nigdzie. Dla mnie, jeśli chodzi o fotografię uliczną, to najważniejszą rzeczą jest nie technika, tak, to o tym zapomnijmy w ogóle, czyli intelektualizowanie lub technologia. Najważniejszą rzeczą jest coś, co się nazywa inteligencją emocjonalną. Dla mnie Henri Cartier Bresson był mistrzem, absolutnym mistrzem w tej swojej, w jego inteligencji emocjonalnej, czyli w tym takim pozazmysłowym wręcz przewidywaniu, czy widzeniu czegoś, co się jeszcze nie w jakiejś scenerii, w jakimś miejscu, gdzie on był, co się jeszcze gdzieś nie wydarzyło, ale on czuł to i widział i był gotowy z aparatem, tak? Był gotowy z aparatem, żeby ten moment, to zdarzenie uwiecznić. Moim zdaniem, jeśli chodzi o fotografię, piękną fotografię, to właśnie inteligencja emocjonalna jest, którą zresztą można absolutnie, absolutnie trenować, jest nieograniczona, nie ma testów, nie ma pomiaru, bo jest nieograniczona inteligencja emocjonalna. To ona odgrywa moim zdaniem najważniejszą rolę, jeśli chodzi o fotografię. Żeby ona decyduje o tym, jeżeli pozwalamy sobie na robienie zdjęć poprzez naszą inteligencję emocjonalną jako główne narzędzie, to wtedy te fotografie są po prostu inne. Chciałabym powiedzieć jedną rzecz. Gdybym miała Wam, zanim zaproszę Was do obejrzenia tego filmu przygotowanego przeze mnie ze zdjęciami Henri Cartier Bresson, chciałabym, jeżeli miałabym Wam coś powiedzieć, jeśli chodzi o fotografię, to jedyną radą, którą dałabym Wam, taką mocną, bardzo mocną, to jest mianowicie to, że fotografii, moim zdaniem, fotografii, w zaczęciu robienia dobrych fotografii, dobrych, pięknych zdjęć, które pozostają. Pamiętajcie, piękne zdjęcia to nie są piksele. Piękne zdjęcia to są te, które pozostają. Piękne, mocne zdjęcia to są te, które pozostają w sercu. I robienie takich zdjęć zaczyna się od tego momentu, w którym przestajemy się wstydzić, że patrzymy sercem. I do tego Was gorąco namawiam. Robiąc fotografię, mając aparat w ręku, przestańcie się wstydzić, patrzeć sercem. Zapraszam do obejrzenia krótkiego filmu ze zdjęciami Henri Cartier Bresson. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.